Mm. Ale ludzie. Jestem w stajni. Jestem chora. Chce mi się wymiotować i nie spodziewałam się, że ta droga będzie tak wyglądać, ale musiałyśmy się zatrzymywać po drodze. I ja też w połowie wysiadłam i szłam na nogach, bo... Znaczy w połowie, no nie tak w połowie, tutaj przed tym, ale jest mi tak niedobrze. Chce mi się płakać, chce mi się wymiotować i nie dam rady. Tak mnie boli brzuch. Przyjechałyśmy tylko dlatego, że y, dzisiaj dziewczyny mają kowala. Normalnie nie, znaczy to jest tak, mentalnie bardzo chciałam tu przyjechać i tak mnie męczyło. Fizycznie nie jestem w ogóle, nie wiem jak to będzie wyglądać, nie wiem za ile ma być kowal. No ale już musiałam ci odbębnić te, tego kowala, bo dziewczyny są po terminie już tydzień. Byłyby jeszcze kolejny, bo w następnym zaczynam drugie zmiany i nie wiem kiedy miałabym tutaj przyjechać. Ale no to będzie hardcore. Jeszcze dzisiaj sobie wymyśliłam, że chcę ogolić, wygolić im znaczki. Zrobię to. Zrobię to. No, właśnie moja mama przed chwilą przyszła mnie poinformować, że ona przy moich koniach siedzieć nie będzie. Dzięki, mamo. Yy, więc ja muszę stąd wyjść jakoś. Nie wiem, napisałam Kowalowi, na szczęście jest wyrozumiały, że się tam niezbyt dobrze czuję i też późno wyjechałyśmy, bo oczywiście wyjechałyśmy ile? Ponad pół godziny później? Nie z mojej winy. <laughs> Eee... O, widzę, jak mój chłopak idzie. No nie wiem, jeszcze tu poleżę i idę najpierw po Mercedes. No, ale już mi trochę lepiej. Napiłam się wody, już mi trochę lepiej, ale... A, nie wiem, o co chodzi w ogóle. Nie wiem, czemu jest mi tak niedobrze. Chłopak przyszedł po sieczkę, bo moje dziewczyny już zostały całkowicie bez sieczki. Nawet, nawet nie wiem, ile one już siedzą bez sieczki. Nie wiem, no nieważne. W każdym razie ta sieczka to im tak potrzebna, że niepotrzebna. No głównie Mercedesa te wrzody. No i w sumie tylko dlatego ją dostaję, bo tak, tak o. Ona wygląda jak pączek w maśle, nic jej nie potrzeba. Yy, nic też jej nie brakuje, więc żadnych problemów z niczym nie ma. Mam wrażenie tylko, że tutaj jej się grzywa. Jeszcze jej się pogorszyła. Dobra, już zaczynam coś wydziwiać. Ym, nie wiem, czy mama szykuje mi wreszcie tego konia, czy nie. Bo, bo coś krzyczała, pytała się, który koń idzie pierwszy. Eee, kurde, no i ruszam się i znowu zaczęła mnie boleć ten brzuch.
Boże, jest mi tak zimno i takie dreszcze mam. O, nawet widać, mam gęsią skórkę. A tego chyba nie będzie widać. A mam taką gęsią skórkę, a nie jest zimno. Uwierzcie mi, że nie jest teraz zimno. No wręcz yy, przeciwnie, jest bardzo gorąco. A ja mam taką, takie dreszcze, takie... O. Wzięłam sobie na szczęście tabletki, a czy na szczęście. O, widzicie, to jest to, o czym ostatnio gadaliśmy, czyli apteczka jeźdźca. I mam tutaj moje... Mam tu moją mielonkę. Mam tu moje tabletki na wszystko. A tutaj miałam Gripex. Ostatnio chciałam... A nie, teraz go wpakowałam. Dobra, nieważne. I wiecie co? I tak mi się odbija strasznie i... Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, dlaczego tak się źle czuję. Nie mam zielonego pojęcia. O, jest. Dobra. Ja idę leżeć jeszcze chwilę. Piszę do kowala, że ma wjechać inną bramą i spróbuję to wszystko ogarnąć, bo, bo kto jak nie ja, co nie? Trzeba. Nie pierwszy raz, nie ostatni. Odbębnię dziewczyny i wynocha stąd. Konie dość. Koni dość na tydzień. <laughs> Kelly!
Ona nie ma grzywki.
Co?
Patrz.
Jak nie ma grzywki? A, wiesz, że tam jest koń. Dajesz, ziewasz. No przecież ziewałaś. Małpa. Chodź, Merka, twoja kolejna kopyta. Dobra, witam się wreszcie z Mercedesem. Eee, Klusek był okropny, jeśli chodzi o jej zachowanie. Tańczyła dzisiaj na dwóch nóżkach. Dosłownie tańczyła na dwóch nóżkach. Jeśli widzicie, widzieliście chyba kiedyś Blanka Satora to pokazywała, jak ten koń staje na dwóch nóżkach i tak idzie, co nie? Że ona to ćwiczyła. To dzisiaj to była Kelly podczas robienia kopyt. Myślałam, że jej nie wiem, co zrobię, uduszę, zabiję, zamorduję, ale ja wiedziałam, że tak będzie, bo ja byłam taka podenerwowana i ja niestety nie wiem sobie po co też, ale mama też była taka bardzo mm, i inny był tryb. Tego nie jedz. Głowa w dół. Nie, nie, nie. Głowa w dół. Dziękuję. I teraz już bierzemy się za golenie mojego płótna i robimy kwiatki.
Tym będę robić. To możecie sobie kupić w Rossmannie, ale nie polecam, bo te cztery kosztowały dwadzieścia złotych, a w Action macie za dwa złote trzy. Nie wiem, które są lepsze, będziemy porównywać, bo na pewno więcej tego kupię, a tych wzorków no nie zrobię. Moją golarką tego nie zrobię. No to może jeszcze, ale nie, będziemy próbować z tym. Nigdy czegoś takiego nie robiłam, ale koleżanka mi pisała, że poleca, więc no, więc tak sobie myślałam. To będzie na zadzie po stronie grzywy, tak wybrał mój chłopak. Na grzywie, znaczy na szyi robimy to i jakbyście chcieli dokładnie, jak się nazywa moja golarka i tak dalej, to na TikToku macie filmik. Ja go postaram się Wam podlinkować. Ym, tu na dole też macie stare filmiki z ym, golenia dziewczyn, więc wszystkie po prostu rzeczy Wam podlinkuję yy, na dole, ok? Te filmiki i tak dalej, więc to będziemy to i robimy takie, to będzie na grzywie. Na drugiej stronie będziemy robić motyla, ale na zadzie, tylko że nie mamy wzoru, więc będziemy go sobie ciąć. To jest dla kluski. I tu są te kwiatki. Pokazałam Wam kwiatki? Tak. A, czy ja Wam wszystko pokazałam już? Dobra, to ja czekam na mamę i bierzemy się za golenie konia. Super, cieszę się. Mega, w tym roku mega wcześnie zaczynamy, bo nie chciałam, żeby jeszcze były takie zarośnięte, żeby właśnie tym zrobić. No i już będziemy poprawiać. A, cieszę się. No tak, ja już przygotowana. Z dziewczynami są teraz dwa koniki. Tadam! Jest tragedia. Nie mamy golarki. Yy, znaczy mam taką beznadziejną, bo ja nie wzięłam swojej. Tutaj nie ma też takiego włosa, więc to też tak nie wyszło efektownie, ale... Ej, ale na tym nie wygląda to źle. <coughs> O, na przykład tu jest włos, to idzie fajnie, nie? O kurde, ciężko. Czy ten koń musi się ruszać? Merka. Ona mi to robi na złość. No kurde, chyba w najgorszym miejscu mogłam sobie wybrać najmniejszego tego. Jakim się da. No słabo.
Merk, ty jesteś taka słodka, cio? Jaka jesteś śliczna.
Nie, tylko w lewą raz miałam, jakby wywaliłam się na rolkach i Musiałam to kółko i wracamy, ale jak mamy zakółkować, to nam to zaraz wracać tam.
Śliczna. No to tak delikatnie możemy spróbować.
Nie, to dobrze, to bo ona kiedy będzie.
Super, Mary, brawo.
Dobra, dzięki.
Ale nie tak blisko. Co? Nie. Koń na medal, na, na tysiąc. Ojejku, ojejku. Jeszcze ziewasz? Co? Tyle? Mary? Mary, jeszcze co? No pewnie, że tak. Jeszcze konika. Jeszcze coś? Czy tyle? Jeszcze, no tak. No. Kluska tyle. Okej. Nie mam pojęcia, co nagrywam, bo nagrywam to tylnią kamerką. Mam tam lusterko, ale to nic nie daje. I ogólnie w tym vlogu robiłyśmy dużo, dużo, dużo więcej rzeczy. Kelly była, e, robiła za nauczycielkę, była na jeszcze kolejnym spacerze i tak dalej. I miałam dodać Wam takiego vloga, ale właśnie go montuję, bo miał być na wczoraj. I tak uznałam, że dobra, nie, to jest idealny po prostu vlog, jest mega krótki. Robiłam mnóstwo rzeczy, których nie nagrałam, więc to jest właśnie ten moment, żeby pokazać Wam wszystkie kantary Mercedes. Kantar numer jeden, po prostu idę po kolei. Możecie też powiedzieć mi na końcu, ile wyliczyliście kantarów. Myślałam, że jest ich więcej, jeśli chodzi o liczbę, jakby, bo tak ogólnie to jest ich dość dużo. Ale to jest tak, yy, to jest kantar, nawet nie pamiętam z jakiej firmy, wybrała go moja mama. Wahałam się pomiędzy takim szarym w gwiazdki, ale moja mama wybrała ten i ja w ogóle nie używam tego kantara, bo ja go nie lubię. Ja nie lubię czarnego, nie lubię Mercedes w czarnym. No i tyle. Lecimy dalej. To jest kantar, który kupiłam, gdy nie jeździłam do Mercedes, gdy przez trzy lata jej nie widziałam, ale po prostu, no ja wiedziałam, moja mama była na zasadzie, a po co ci to, po co ci to, nie kupuj. Ja mam takie, że no nie, bo jak ja będę mieć konia, to to będzie Mercedes, jakby ja to wiem, to jest oczywiste. No i że y, mi się przyda, prawda, na nią. I to jest mój ukochany, jeden z ukochanych kantarów. Ja kocham srebrny i on jest właśnie tutaj taki jakby trochę srebrny. To jest też grubsze, takie mega fajne. No i ten kolor taki Niby to taka zieleń, znaczy no jest to zieleń, ale taki, taki haki chyba? Można tak powiedzieć. Przepiękny jest. No jego jest piękny. No i nigdzie już go nie znajdziecie, więc, więc jest jeszcze ładniejszy. <laughs> Dalej mam kantar, który w ogóle wyhaczyłam na... Pani chyba nie wiedziała, co sprzedaje, albo po prostu miała na zasadzie takie, a dobra, niech już idzie. To jest Eskadron. Ja go nie widziałam, żeby on był w Polsce dostępny w kolorze srebrnym. Były te wersje fioletowe i tak dalej, ale srebrnej nigdzie nie znalazłam na żadnej stronie, więc nie wiem, może Wy się lepiej orientujecie. Kocham go, oczywiście mam do niego też uwiąz. Pani sprzedawała go nowego za stówkę? Albo nie całą stówkę? Coś takiego? No nie wiem, ale ja za ten kantar nie, nie dałam, nie dałam więcej niż stówki. Z uwiązem, nowy. No, błagam Was. To jest ten glitter. Ach. O, księżniczka się do mnie tu pcha, więc księżniczka, razem z księżniczką będziemy Wam pokazywać kantarki. Dobra, dalej lecimy. Yy, zapomniałam w ogóle o tym kantarze. To jest tak, że ja zapominam o nim, później sobie przypominam i znowu go kocham. I to był kupiony właśnie taki najzwyklejszy. Ja przeważnie u nas tutaj w Rzeszowie, jeśli chodzi o sklep jeździecki, to jest Champion. To raczej nie ma nic, co mnie interesuje, chyba że jakaś, nie wiem, odżywka na szybko czy coś. I tyle, jeśli chodzi o takie rzeczy. No i właśnie między innymi był ten kantar. Ja raczej tam nic nie ma, wiecie, takich interesujących rzeczy dla mnie. To właśnie był ten kantar i jest przepiękny. Ja nie lubię złotego, ale no jest taki, można powiedzieć, że bardziej szampański. Fioletowy, boże, fioletowy. Tak, Kasia. Brązowy, piękny. I też to jest takie grubiutkie, milutkie. Pod spodem to jest ten taki, ale taki plusz, znaczy plusz. Welur? No, uwielbiam ten kantar. Na pewno, z... o, chciałabym w nim takie jesienne zdjęcia z Merką. Lecimy dalej. Dalej to jest nadal mój też ukochany kantar. Razem pamiętam, jak miała być premiera yy, tej kolekcji. To z Tosią, to się już będziecie kojarzyć tutaj z moich filmików. Z Tosią właśnie tak się napaliłyśmy na ten kantar. Jest po prostu przepiękny, zamówiłyśmy go przedpremierowo. Później okazało się, że czekałyśmy na niego dłużej niż jak ogólnie później, wiecie, normalnie był w sklepach. No ale dobra, no warto było i ja go po prostu kocham. Kocham go nad życie, ten kolor jest przepiękny i Mercedes wygląda w nim tak pięknie. Kolejny kantar to jest mój drugi kantar. Drugi kantar. Pierwszy kantar Mercedes wisi u mnie na drzwiach. To on jest w stanie po prostu opłakanym, z rozwalonym karabinczykiem i wszystkim, od spodu cały taki zniszczony. A to jest drugi kantar yy, Mercedes, właśnie jaki, jaki kupiłyśmy, o cały w kłakach. I też go bardzo lubię. Jest taki zwykły, najzwyklejszy, ale no nie wiem, może ze względu na to, że mam do niego sentyment. Nie no, on ogólnie jest jakiś ładny. To nie jest jakby, wiecie, nic takiego wow, ale jest ładny. Jest z Fairplaya.
Dalej mamy szarego eskadronika. Szarego? No jest taki szary. Też go lubię, kupiłam go w Warszawie. To był jedyny kantar w rozmiarze kop i właśnie... I co? No i właśnie był taki, no po prostu. To był jedyny kantar w rozmiarze kop, no i ja musiałam mi coś przywieźć z Warszawy, więc przywiozłam oto ten kantarek. Pamiętam, byłam wtedy z dziadkiem. Ten kantar też zamówiłam wtedy, co tamten w kolorze haki. To właśnie zamówiłam go, pamiętam, widziałam go u Niny. Pamiętam, widziałam go właśnie na tym, na Speedzie. Tak? Tak, wtedy miała Speeda. I, i właśnie uznałam, że też właśnie wtedy nie jeździłam do Mercedes, ale uznałam, że biorę. No jak, no taki brokatowy? No kurczę. Żal by było nie wziąć i też go bardzo lubię. Mimo że to jest kolor właśnie granatowy, ale jedyny właśnie, jeśli, jeśli już mówimy o kolorach ciemnych, sorry za psy, no ale nie zapanuję nad tym. Jeśli już mówimy o kolorach ciemnych, to jeśli mam wybrać, to właśnie granat i brąz. No zdecydowanie brąz, ale, ale bardzo go lubię. Lecimy dalej. To jest kantar też właśnie z typu na zasadzie byłam w Czempionie, o tak o sobie pooglądać rzeczy i coś tam wyhaczyłam, że tak powiem, perełkę. Znaczy perełkę głównie dlatego, że Kelly ma w tym sa- taki sam kantar. Właśnie chciałam, żeby miały mm, coś wspólnego. No kurczę, no. Dobra, poprawiam te kantary i... Okej, jest. No. I zwykły brązowy kantar. Ale Kelly ma taki sam, więc... Cicho, Fritzi. Dobra, i kolejny kantar to kupiłam na wyprzedaży. Na wyprzedaży, jakiejś promocji, nie wiem. Ale moja Kowal ma taki sam, a przynajmniej miała, bo wtedy jej koń był mniejszy. Wtedy, kiedy jej koń był młodszy i go kupiła właśnie, pamiętam, dla Zierbaka. No i właśnie kupiłam ten, zamawiałam też klustę i w ogóle to jest pony. Ja, on był docelowo dla Kelly, ale to pony jest bardzo duże i ono się mieści na Mercedes. Jakby idealnie na nią pasuje. Ja miałam je zmniejszać na rozmiar dla Kelly, ale idealnie się wpasował, więc został dla Mercedes. Mercedes oczywiście wygląda w nim przepięknie. Kantar uniwersalny. Słuchajcie, kupiłam ten kantar na targu. Wystawa tych y, ogierów zimnokrwistych. No i to wiecie, jakiś tam pan po prostu miał jakieś takie rzeczy. Wiecie, jakiego to są typu rzeczy. I kupiłam między innymi ten kantar, bo nie tylko to kupiłam, ale kupiłam między innymi ten kantar. Jest bardzo ładny. Słuchajcie, ten kantar pasuje na każdego konia. Pasował na Finally, pasował na Bakarę, pasował na Mirandę, pasuje na Mercedes. Yy, każdy z tych koni ma inny łeb. Miał full, ale on pasuje na każdego. Yy, w tym w ogóle dziewczynę teraz przewoziłam. To, to jest taki zwykły, ale ja uwielbiam robić takie rzeczy trochę D I Y, typu tutaj przykleiłam po prostu kryształki. No i kluska ma taki sam, to też kupiłyśmy w takim sklepie rolniczym, dosłownie za parę złotych. Panie były w rozmiarze ładnym kolorze, moim, jednym z moich, z moich ulubionych, e, i były w rozmiarze Mercedes i Kelly, więc mogłam po prostu je zmatchingować. O mój Boże, słuchajcie, to jest moja ukochana kolekcja.
W kropeczki, eskadron w kropeczki. Mam czaprak, mam derkę, mam kantar. Yy, I jeszcze chci- marzy, marzy mi się torba na szczotki, ale jak ja widzę ceny tych toreb, że wiecie, to jest używane, ale no wiadomo, kolekcja bardzo pożądana, no ale no nie wiem, trzy stówy za torbę, no sorry, no ale nie, ja tam trzymam kopystkę z gówna, więc no, ale ja kocham tę kolekcję, kocham tę kolekcję. Yy, ta kolekcja, dos- dokładnie ten kantar, wiecie, w te kropeczki i banana, yy, mam jeszcze czaprak. Yy, to jest moja, no chyba naj, najbardziej pożądane, to były dwie najbardziej pożądane rzeczy przeze mnie, które chciałam, które takie, wiecie, po prostu marzyły mi się, nie na zasadzie, że o, zobaczyłam ładny kantar i okej, jakby wiecie, tak jak tą całą resztę, że okej, kupię, tylko to było coś, co po prostu czekałam, chciałam, szukałam, patrzyłam i naprawdę coś, o czym marzyłam. No i mam. Mango. Ten też chyba w ogóle wybrała moja mama. Nie pamiętam, ale ja go w ogóle nie używam. Nawet widać po tym. Widzicie, że to jest w ogóle nawet nie wyrobione. Przez Tośkę pamiętam chyba bardziej zaczęłam go używać, bo Tosia też taki ma. I jakoś tak yy, wydaje mi się, że jej się podobał. Nie pamiętam, no ale był taki moment, że go jakoś tak bardziej używałam, bo coś tam. Ale ja go tak... Jest ładny, ale nie wiem, dlaczego ja mam do niego jakiś problem. I Merka też wygląda w nim przepięknie, ale jakoś tak... Nie wiem, w ogóle mam bardzo dużo żółtych kantarów, no patrzcie. Ile mam żółtych kantarów? Nie wiem, nie chce mi się tego liczyć. Ktoś mi to policzy? Ile jest żółtych? Bo tu jest kolejny żółty. Ten kupiłam, z nim mam bardzo dobre wspomnienia. To też było właśnie jedna z takich kolekcji, że jak ją zobaczyłam, jeszcze ten czaprak, jest jeszcze jeden taki czaprak z tej kolekcji, co o, mama chciała mi go kupić, ale przyznam, że nie, no już przesada. Yy, tym bardziej, że ja nie jeżdżę. Jakbym jeszcze jeździła, no to spoko, co nie? Ale powiem Wam tak, no ja jestem zakochana, ale wydaje mi się, że też głównie dlatego go tak bardzo lubię, bo mam po prostu wspomnienia yy, z nim bardzo dobre. Jakby to, gdzie kupowałyśmy, z kim kupowałyśmy. Zawsze mówię my, ja, my. Pomyślcie sobie zwykły kantar, a dla mnie znaczy bardzo dużo. To jest H K M. Pamiętam, tak ciężko było go znaleźć, bo yy, pierwsze zdjęcie Mercedes, pierwsze zdjęcie, no takie od jej y, hodowcy, yy, ma właśnie w tym kantarze. Zdjęcia od hodowcy ma w tym kantarze i ja znalazłam te zdjęcia i pamiętam jeszcze, jak Merka nie była moja, tak sobie właśnie pomyślałam, że, że jak będę ją przeprowadzać, że jakby wiecie, będziemy się przeprowadzać, że jak już ją kupimy. No ja ogólnie jestem bardzo lubię, tak, być, jestem taka bardzo sentymentalna i lubię tak ym, taką otoczkę, nie wiem jak to nazwać, taką otoczkę robić wokół niektórych rzeczy, typu na przykład to, wymyśliłam sobie, że ym, przez to, że u pierwszego właściciela była w takim kantarze, to u swojego ostatniego też chcę, żeby w takim właśnie wyjeżdżała z tego swojego starego domu do tego, w którym już zostanie na zawsze. No, ja to mam w głowie.
Jezu, mam nadzieję, że oglądają mnie osoby, które w ogóle rozumieją mój tok myślenia, bo czasem ja mówię tak bardzo skrótowo i tak bardzo mam takie skróty myślowe i coś rzucam jedno słowo i... Okej, to jest kolejny kantar, słuchajcie, serii y, tamtej glitterowej i ten haki, czyli kupiłam wszystkie te trzy kantary w tym samym czasie. Y, przez ten kantar w ogóle, yy, <laughs> może Wam to kiedyś opowiem, jeśli będziecie chcieli, e, wiozła mnie policja. Dosłownie policja mnie złapała i wiozła mnie po ten kantar. <laughs> Załatwiłam sobie podwózkę yy, radiowozem po kantar dla Mercedes, ale kocham go, ja kocham w ogóle kolor miętowy i Jezu, marzy mi się teraz Mercedes w tym, bo mam taki pierwszy mój czaprak, to był Fair Play miętowy, ten taki amber i właśnie teraz sobie wyobraziłam Mercedes w tym czapraczku i do tego ten kantarek i ach, kocham, jak ja kocham komplety. Kolejny kantarek to jest, Merka dostała go na dziesiąte urodziny. Piękny, lubię go. Ale to też on ma takie swoje, ma, ma swoje fazy na zasadzie, że mogę go ubierać codziennie. I mam takie, o, jak jest taki piękny, a później mam takie, że zapominam. Nie mam na niego ochoty. Dalej, yy, to jest kantar też bardzo rzadko używany przeze mnie, bo jest zwykły parciak. Ja nie lubię takich zwykłych parcianych kantarów. Wolę już jak, wiecie, ma jakieś podszycie, jakieś coś, lub jakieś futerko. Każdym razem jak go pokazuję, to przeważnie mam jakieś pytania o niego i to jest dla mnie w ogóle szok. Ja później siedzę i wiecie, szukam, z jakiej on jest firmy. Chyba to jest H K M, ale nie dam sobie ręki uciąć. E, bardzo rzadko używany, ale kupiłam go na wyjeździe, bo pamiętam, byłyśmy w Lublinie. Mm, I no musiałam coś przywieźć, tak? Więc między innymi też przywiozłyśmy kantar. Pierwszy eskadron, jaki kupiłam, i to jest Pony dwa, dlatego on jest tutaj powiększany, bo okazało się, że jest dla Mercedes za mały, a ja też nie za bardzo ogarniałam rozmiary i to jest mój... Ty, to jest chyba mój drugi kantar dla Mercedes, a ten futerko był trzeci. Tak coś mi świta. No nie wiem, ale jeden z pierwszy albo trzeci kantar to jest mój. E, jego próbowałyśmy też ubierać na Kelly. Lubię go bardzo. My Little Pony. Też fajny. Nie wiem, dlaczego zamówiłam go w kolorze czerwonym. No ale jest w kolorze czerwonym. Lubię go, ale taki... No po prostu kucyki. No i kolejny, też kupiony na wyjeździe. Bardzo go lubię. Wtedy jakoś tak po prostu kupiłam go, bo nie było nic <laughs> ładniejszego, a byłyśmy w Krakowie, więc of course, jak już wiemy, trzeba było coś przywieźć. No więc trzeba było coś przywieźć i pamiętam, wtedy byłyśmy z dziadkiem, z mamą i dziadkiem. I to było dosłownie przed kupnem Mercedes i właśnie miałyśmy, robiłyśmy taką wyprawkę też, no wiecie, wyprawka na pierwszego konia i tak dalej, szukałyśmy jakichś ochraniaczy transportowych i tego typu rzeczy. No i między innymi właśnie kupiłyśmy też kantar, jakbym miała ich mało, nie? No.
I to tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam mniej więcej się podobało. Kiedyś, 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 jak jeszcze ten YouTube był taki bardziej uh, i ten Instagram, uh, to błagaliście mnie po prostu o, o to, żebym pokazała swoje rzeczy. Wreszcie pokazałam chociaż kantary. Nie wiem, może zrobimy też taką... Jeśli Wam to się podoba, to możemy też, mogę Wam pokazać kantary Kelly. Tylko teraz już tak na serio, bo ja zawsze tak obiecywałam, a później zapominałam, ale też muszę wziąć je do prania, tym bardziej, że teraz w tej stajni e, czuję taki większy komfort. Mam też tę przestrzeń do pokazywania Wam takich rzeczy, więc jeśli coś chcecie, czy macie jakieś propozycje, to ja bym, ja bardzo chcę ożywić tego YouTube'a, bo, bo to po prostu lubię i brakuje mi tej takiej interakcji z Wami. Jakby piszecie dużo komentarzy, są osoby, które jakby, znaczy dużo, są osoby, które y, po prostu non-stop, wiecie, pod każdym mm, YouTube'em, że pod każdym filmikiem dodają mi komentarze, choćby, nie wiem, jakiegoś miłego oglądania czy coś i to jest takie mega cute i ja zawsze to widzę, ja zawsze to bardzo doceniam. Macie jakieś propozycje albo chcielibyście coś zobaczyć, to po prostu piszcie i postaram się to zrealizować. Ja też mam filmy na zapas, więc jeśli coś nie, jakby, wiecie, nie pokażę tego od razu z filmiku na filmik, to dlatego, że ja już mam nagrane filmiki na zapas. Jak dzisiaj Wam dodaję ten filmik, to ja już mam trzy kolejne nagrane, nie? Więc musicie po prostu poczekać, to jest kwestia czasu, nie? Ale właśnie coś takiego, uznałam, że ten filmik jest taki krótki, a ja uwielbiam dużo gadać, więc po prostu wydłużę ten filmik, bo no. To do następnego, mam nadzieję.